Cześć, witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy taki przepyszny ryż z warzywami. Zaczynamy od bazy dobrego smaku, czyli cebulka. Dwie cebule w tym przepisie, pokroimy je w kostkę. Żeby było zdrowo i aromatycznie, dorzucamy cztery ząbki czosnku, które siekamy albo ewentualnie wyciskamy praską. Na patelnię wlewamy odrobinę oleju rzepakowego, rozgrzewamy i cebula z czosneczkiem, przekładamy ją na tą rozgrzaną patelnię. Przesmażamy tak, żeby się ładnie zeszkliła, doprawiając w międzyczasie solą i pieprzem. Już pięknie pachnie w kuchni, cebula z czosnkiem zawsze daje ten taki fajny aromacik. Gdy jest tylko zeszklona, trzysta gram ryżu parabolicznego, surowego, suchego wędruje na patelnię. Mieszam to wszystko razem, pozwalam chwilę się przesmażyć. Wyciągam z zamrażarki warzywa mrożone, mieszankę siedemset pięćdziesiąt gram i przekładam na patelnię, na rozgrzany ryż z cebulką. Mamy tu kalafiorek, brukselkę, fasola, marchewka, pietruszka. Myślę, że każdy ma w zamrażarce taki podręczny zestaw mrożonek. Bardzo często się przydają do szybkiego przygotowania jakiegoś fajnego dania. W tym przypadku akurat ryż z warzywami. Mieszam wszystko i zalewam dwoma miseczkami wody, czyli mniej więcej proporcja jedna miseczka ryżu, dwie miseczki wody, ale to nie musi być standard. Chodzi o to, żeby przykryć ładnie te warzywka z ryżem i z cebulką. Podkręcam gaz na, na większy, na większy ogień, żeby wszystko zaczęło się gotować. Gdy całość już pięknie się gotuje, daję jedną czubatą łyżeczkę kurkumy. Da ona świetny aromacik, zabarwi nam ryż i warzywka, będzie fajny sosik, będzie super wyglądać. No i dobrze smakować oczywiście. Gdzieś po około dwunastu do trzynastu minutach gotowania przekładam do mniejszego rondelka, żeby mógł to przykryć. Zostawiam to na, na chwilkę, na pięć, nawet do dziesięciu minut. Ryż wciągnie wodę. Mija dziesięć minut, ryż z warzywami już na pewno doszedł, jest mięciutki, fajnie pachnie, można by taki zjeść, ale jeszcze tutaj niespodzianka. Dokładam jeden serek Hochland, taki z ziołami. Pozwalam, żeby ten serek się rozpuścił, wymieszam wszystko razem. On poskleje nam to wszystko, da taki aromat dodatkowy, dodatkowy smaczek. Super smakuje.